Siemaneczko ziomeczki, z tej strony panherosik i w dzisiejszym odcinku przygotowałem wam film Przeżyłem sto dni w Minecraft na lodowym świecie hardcore. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, zostawicie łapkę, suba i dzwoneczek. Lodowy biom w Minecrafcie to jest najtrudniejszy typ świata, jaki występuje w grze, ponieważ szanse na pojawienie się drzewa wynoszą tyle i dodatkowo na tym biomie respi się inna odmiana szkieleta, który podczas trafienia nas daje nam efekt spowolnienia. I żeby nie było mi za łatwo, przygotowałem sobie kilka zadań takie jak zdobycie całego netherite'owego setu, czyli netherite'owy hełm, klata, spodnie oraz buty, pokonanie smoka w pierwsze pięć dni od stworzenia świata oraz zebranie wszystkich zombiaków we wszystkich zbrojach w Minecrafcie. Czyli muszę zebrać zombiaka, który będzie miał na sobie diamentowy set, żelazny, złoty, kolczugowy oraz skórzany. W tym momencie wyświetlają wam się pozostałe zadania, które będę próbował wykonywać podczas tego filmu, więc ja już nie zanudzam i zapraszam do oglądania. Pierwszy dzień rozpoczynam od ogarnięcia sobie jakiegoś budulca, bo na chwilę obecną mogę wykopywać tylko dirta, ponieważ jak wiecie tutaj drzewo praktycznie nie występuje, więc nie mam jak sobie ogarnąć jakichś podstawowych narzędzi, więc tutaj szukam sobie właśnie jakiegoś dirta, jakichś nasionek i teraz znalazłem tutaj portal, jak widzicie, biegnę od razu do tego portalu, w którym było aż ponad pięć obsydianów, zapalniczka oraz siekiera, co pozwoli mi na zrobienie portalu do Netheru i aż pierwszego dnia mogę sobie teraz wchodzić do Netheru. Więc ogarniam sobie teraz na szybkości portal i lecimy do piekła. Na start w Netherze muszę sobie ogarnąć jak najszybciej grzyby, ponieważ to będzie na chwilę obecną jedyny surowiec, który <laughs> będę mógł jeść tak naprawdę. Przy okazji zabijam sobie tu gasta i poszukuję dalej tych grzybów, ponieważ jeśli, no jeśli nie uda mi się ich znaleźć w odpowiedniej ilości, to za chwilę zginę. Tu już mam kolejne grzybki i teraz biegnąc do tych grzybów, po prawej stronie zauważyłem las w Netherze, także za chwilę sobie pobiegnę do tego lasu. Teraz mogę sobie ogarnąć jakieś podstawowe narzędzia, zupki mogę sobie zrobić, co pozwoli mi na przeżycie dłużej na tym świecie. Ogarniam sobie teraz zupki grzybowe, także nie zginę tak szybko. No i teraz sobie robię jakieś narzędzia, oczywiście mieczyk, siekierka podstawowe i wracam do zwykłego świata, żeby sobie ogarnąć narzędzia z kobla. I podczas wychodzenia zauważyłem, że pod portalem miałem cave'a, także sobie tutaj mogę wykopać trochę surowców, kobla. I tutaj wykopuję jeszcze kolejne żelazo, żeby sobie ogarnąć oczywiście jakiegoś secika Minecraft Hardcore, nie ma co ryzykować. Skopuję sobie teraz trochę węgla, ogarniam sobie tutaj teraz wiadereczko z wodą oczywiście, żeby tutaj water skille robić, żeby nie wywalić się od upadku, bo to by była najgorsza śmierć akurat na hardkorze. Tarczę robimy, Minecraft Hardcore, pamiętajcie, nie ma co ryzykować, robimy sobie tarczę. Dzień drugi wracam z powrotem do Netheru, bo musimy sobie jakoś ogarnąć perełki tutaj. Przerabiam sobie wszystkie bryłki złota, jakie miałem, no i zaczynamy wymianę z piglinami. I tutaj na start miałem ogromnego farta, ponieważ już tutaj wypadły mi pierwsze perły. Teraz kolejne perełki mi wypadają, fajnie, fajnie. I gdy sobie biegłem tutaj do piglinu, żeby się z nimi wymieniać, zauważyłem fortecę, która była dosyć blisko, także fajnie, mamy fortecę. I lecimy sobie od razu na blazy, zabijamy ich oczywiście, pierwszy blaze, pierwsza pałka fajnie się układa.
I teraz zrobiło się nieciekawie, Blaze mi się zrespił, ale udało mi się uciec na pół serca. No i teraz zdobuję sobie ostatnie perełki, dwanaście pereł, więc możemy już wracać do zwykłego świata. Rzucam pierwszą perłę i idę w kierunku smoka. Po drodze zabiłem zombiaka, z którego wypadła mi marchewka, także już będę miał sobie jedzonko. No i okazało się, że ten zombiak był idealnie nad portalem, także wkopuję się tutaj, dostaję achievementa. Znajduję w miarę szybko portal, rozkopuję szybko spawner, żeby mi się tu nie zrespiły, silverfishe, wypełniam go perłami i portal gotowy. Ale nie wskakuję jeszcze do niego tak od razu, ponieważ ogarniam sobie jakieś złoto, refile, żebym miał, nitki zbieram na łóżka oczywiście, żeby zabić szybko smoka, no i piątego dnia wskakujemy do endu. Zabijam szybko smoka łóżkami. Nie wyszło mi to tak źle jak na drugi raz zabicie smoka łóżkami. Dokończam go siekierką. Następnie zbieram sobie jajko smoka. I lecimy do End City, które znajduję po około dziesięciu minutach, także w miarę szybko udało mi się znaleźć. Wchodzę sobie szybko na statek po elytrę, zabijam sobie tu ziomeczka, który mi przeszkadza, no i mamy elytrę. Niestety, ale tutaj zbyt dobrych itemków nie było, także uciekamy stąd i wracamy do zwykłego świata. Wchodzę sobie do portalu, napisy końcowe the end, ale to nie kończymy i zapomniałem ustawić respa obok portalu, więc będę musiał wrócić tam z powrotem. Ale w sumie wyszło to na dobre, bo udało mi się znaleźć po drodze trzcinę cukrową, także dosyć fajnie. Gdy leciałem dalej na elytrze, zauważyłem drzewo. Tak, znalazłem drzewo dnia siódmego. Jestem nadal w szoku, jak na filmie byłem, jak to nagrywałem. No i oczywiście sobie zbieram to drzewo. Jedna sadzonka niestety mi wypadła, ale no jedna sadzonka zawsze coś. Już będziemy mieli całą farmę lasu, więc sobie tutaj sadzimy pierwsze drzewo. I wracam sobie tutaj do mojej tymczasowej bazy. Ogarniam sobie enchant jakiś prowizoryczny. Oczywiście tutaj mam level, to trzeba go wykorzystać. Robię sobie mieczyk, całkiem niezłe enchanty mi się trafiły, łuk tak samo, dosyć fajne. I lecimy do cave'ów, dzień ósmy. I tutaj mamy już pierwsze diamenciki wykopane. Lecimy dalej. Dnia jedenastego wychodzę z cave'ów, przepalam wszystko, co mi się udało wykopać i wychodzę sobie na powierzchnię tutaj, ogarniam sobie coś na górze. Udaje mi się znaleźć zombie villagera dnia jedenastego, także bardzo fajnie. Zamykam go sobie tutaj w mojej, to można powiedzieć, tymczasowej bazie i wracam z powrotem do portalu, ogarnąć sobie wszystkie przedmioty, bo będę już wychodził na górę. Tylko jeszcze sobie zrobię niezniszczalną elytrę, no i mamy elytrę Unbreaking trójkę. Zbieram sobie wszystkie itemki i rozkładam je na górze. Zbieram cały śnieg, bo tutaj no śnieg będę musiał zamienić na dirta, żeby to jakoś ładnie wyglądało. I teraz udało mi się znaleźć kolejnej nocy, udało mi się znaleźć zombie villagera i zombie villager zrespił się obok mojego, także już miałem trzy zombie villagery, ale biorę sobie tych dwóch, co tutaj udało mi się znaleźć. Robię sobie tutaj miksturki, żeby ich odmienić, potka, złote jabłko i czekamy. W międzyczasie stawiam sobie już tutaj dirta obok domku, podmieniam po prostu śnieg na kobla, rozkopuję miejsce na villagerów i wrzucam villagerów do dziury.
Stawiam im łóżka, na razie mam dwa, także nie za fajnie. Robię sobie silk toucha i idę skopywać trawę, żeby mi się tutaj w domku na moim terenie się ładnie rozrastała. Tutaj sobie stawiam jedną i kolejną, no fajnie tutaj mi się rozrośnie, mam nadzieję. I lecimy tutaj już z domkiem. Tutaj sobie ogarniam na razie wejście, schodki sobie daję z kobla. Dookoła schodków daję taką barierkę, można powiedzieć. I na koniec tutaj płotek cobblestone'owych. Dosyć spoko to wygląda jak na razie. Ogarniam sobie jakieś tutaj wejście do domku, takie jakby ściany sobie słupki daję ze ścian. I teraz jeszcze sobie tutaj rozpocząłem budowę miejsca na farmę. Robię sobie tutaj wejście jakieś prowizoryczne, rozkopuję miejsce i tutaj sadzę pierwszą trzcinę cukrową. Sadzę sobie tak samo nasionka i marchewkę. Ziemniaków jeszcze nie udało mi się zdobyć niestety. I tutaj króliki zrespiły mi się obok domku, także sobie łapię te króliki na smycz i je sobie tutaj zamykam na razie. Ogarniam im sobie miejsce, w których będę trzymał króliki po prostu, żebym miał co jeść. Zaprowadzam je króliki tutaj, łapię je i tutaj szybkie rozmnażanie. No i mamy co jeść w końcu, jakieś mięso, a nie ciągle te marchewki. Zaprowadzam zombiaka do villagerów, żeby mieć oczywiście tańsze ceny, nie będę po zwykłych kupował. Zamykam go sobie tutaj za szkłem elegancko. I przenosimy pierwszego osobnika do pana zombiaka, który już tutaj leci na niego. Szybko tutaj kobluję, żeby do mnie się nie dostał. Potka, złote jabłko i czekamy. Jak tutaj jeden mi się zamienił, to przenoszę kolejnego villagera do pana zombiaka. Potka, złote jabłko i czekamy. W międzyczasie tutaj obok portalu do endu udało mi się znaleźć zombie, baby zombiaka na kurczaku. Ale tutaj po prostu ledwo przeżyłem tutaj i ledwo udało mi się tego kurczaka zdobyć. Tutaj sam siebie podpaliłem. I tutaj patrzcie, co tutaj się wydarzyło. Zabiłem tego baby zombiaka, tutaj kolejnego. Rozkopuję tu. Ten jeszcze mnie hitnął. Drugi raz mnie hitnął i miałem pół H P. Jakbym nie stał w wodzie, to już bym zginął, ale udało mi się jakoś jakimś cudem zabić tych wszystkich zombiaków. Teraz sobie przenoszę tego kurczaka, <laughs> który zaczął mi uciekać, więc musiałem go gonić. Stawiam tu łódkę, nie chciał wejść do tej łódki, udany, więc biegnę dalej za nim. Tutaj się zatrzymał, więc mogłem go tutaj łatwo złapać. No i mamy kurczaka w łódce. Następnie wracam do domku i ogarniam sobie dalej ściany. Stawiam obok filarów cobblestone'owe schodki, dookoła daję deski i w środek stawiam drzewo. No i na koniec podłogę daję z desek. Tutaj już wszystkie oferty mi się pozmieniały u villagerów i już mam za jednego emeralda sporo złotych marchewek. Podczas zabijania jednego z zombiaków wypadł mi ziemniak, także fajnie, już będę miał farmę ogarniętą i jedzenie mamy na razie z głowy. Następnie wróciłem do tego kurczaka, bo muszę go stąd jakoś wydostać. Nazywam go name tagiem oczywiście, żeby nie zniknął.
Następnie wróciłem do domku i rozkopuję tutaj ogromne pomieszczenie, gdzie będę miał wszystko tutaj ogarnięte. Teraz zacząłem tutaj robić magazyn, podłogę daję z desek, ściany wypełniam koblem i na koniec daję sporo skrzynek, bo będzie mi bardzo dużo potrzebnych. Tutaj jeszcze daję sobie sufit z półpłytek i na takie filarki dosyć fajnie to wyszło, mam taką nadzieję. I tutaj wróciłem jeszcze sobie ogarnąć około domku teren, podmieniam tutaj te wszystkie te granity na stone'a, żeby jakoś ładnie wyglądało i sufit daję jeszcze tutaj stone'a, żeby tego dirta nie było widać. Następnie wróciłem dalej wykopywać ogromne pomieszczenie u mnie w bazie. Następnie dodaję sobie drewniane schodki obok tych takich filarów, można tak powiedzieć. Między tymi daję taką kłodę jakby drewnianą, sufit sobie ogarniam z kobla, no i na koniec drewniana podłoga i tak wygląda efekt końcowy. Następnie wracam do villagerów, biorę sobie tutaj pierwszego ziomeczka, zamieniam go w zombie villagera, potka, złote jabłko i czekamy. W międzyczasie zacząłem sobie ogarniać taką, można powiedzieć, piwnicę u mnie w bazie. Rozkopuję sobie tutaj miejsce, następnie ściany sobie daję z drewna, podłogę z cobblestone'a i na koniec to wypełniamy andezytem, chyba tak. Zaczynam tu rozkopywać miejsce, gdzie będę trzymał villagerów. I jeszcze tutaj na koniec sobie ogarniam sufit. Teraz kopię tunel od villagerów do tej bazy właśnie. O, dokopaliśmy się. Tory rozkładam, gdzie będę transportował villagerów. I leci pierwszy zawodnik. I następny. Teraz rozpoczynam budować jakieś fajne miejsce, gdzie będę trzymał tych wszystkich villagerów i rozpoczynamy tutaj handlowanie i zdobywanie wszystkich enchantów. Zamieniam villagera na zombie villagera. Potka, złote jabłko i czekamy. Następnie leci kolejny villager i kolejny i kolejny. Jeszcze, jeszcze kolejny. Dzień pięćdziesiąty wróciłem sobie do kopalni, żeby sobie ogarnąć jakieś surowce, bo już praktycznie nic nie miałem. pięćdziesiąty dzień wychodzimy i rozpoczynam ogarnianie najlepszego seta w grze. Następnie zacząłem sobie tutaj te schodki ulepszać, daję sobie takie szkło, żeby taki fajny widoczek był, ściany daję ze stone bricka. Dzień pięćdziesiąty dziewiąty lecimy do netheru po rudy netherite'u. Pierwszy netherite, drugi netherite, trzeci i kolejny, jeszcze kolejny. I wracam do domku ogarniać sobie netherite'owe przedmioty. Robię netherite'owy hełm, netherite'ową klatę, spodnie, buty i dostaję achievementa za cały secik. Oczywiście to nie koniec, bo ogarniam sobie jeszcze jakieś podstawowe narzędzia z netherite'u. Następnie idę do endu i rozpoczynam budowę ekspiarki. Na początek buduję platformę, na którą będą spadać endermany. Potem ogarniam sobie słup, z którego będą spadać endermany. Platformę, na której będą się respić endermany. Wylewam wodę na moście, żeby się endermany nie respiły i ogarniam sobie endermita, którego nazywam name tagiem, żeby mi nie zniknął. Wkładam go sobie do wagonika. Rozkopuję sobie go dookoła, żeby endermany go widziały i farma działa.
Dzień siedemdziesiąty pierwszy robię sobie netherite'ową motykę. Następnie lecę do netheru, bo musimy zabić oczywiście Withera. Dropi mi pierwsza czaszka, druga czaszka i trzecia. Respię go sobie gdzieś w podziemiach w netherze, żeby mi oczywiście bazy nie zgrifował. Po dosyć krótkiej walce zdobuję gwiazdę netheru. Robię sobie bacona. Następnie wracam do kopalni, no bo nie starczyło mi surowców na całego bacona. Dzień siedemdziesiąty szósty wychodzę z kopalni i dokończam bacona na maksa. Następnie ogarniam sobie kolejny pokój w mojej bazie. Podłogę daję z desek, na ścianach daję taki fajny wzór i ogarniam sobie sufit. Jedną ścianę robię ze szkła, żeby mieć takie fajne widoki. I na koniec buduję duże łóżko. Schodzę na dół i zaczynam ogarniać sobie tutaj wygląd portalu, żeby to jakoś tak fajnie się komponowało. Następny dzień rozpoczynam od budowy gigantycznej farmy jedzenia. Na początek ogarniam sobie taką pierwszą ścianę z takim fajnym wzorkiem. Rozkładam wszędzie dirta, ogarniam sobie ściany, sufit i podczas budowy farmy przyszedł do mnie jakiś villager, który chciał mi sprzedać jedną sadzonkę dżunglowego drzewa, także od razu kupiłem. I na koniec sadzę trzcinę, ziemniaki, wszystko co mam i tak wygląda efekt końcowy. Następnego dnia rozpoczynam budowę takiej wieży obok mojego domku. Dosyć fajnie to wydaje mi się będzie komponowało się. Robię sobie tu takie właśnie ściany z drzewa. Na górze ogarniam sobie taki prowizoryczny daszek, no i tak wygląda efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Następnie rozpoczynam budowę ścieżki z kobla oraz gravela obok mojego domku. Daję sobie taki właśnie płotek, daję sobie tak samo latarnię, żeby to jakoś się fajnie komponowało. I na koniec daję wszystko tutaj mączką kostną, żeby mi tutaj fajnie trawa urosła. Następnego dnia rozpoczynam zdobycie wszystkich zombiaków we wszystkich zbrojach w Minecrafcie. Na początek zaczynam od diamentowego, także akurat miałem go blisko, przenoszę go sobie do domku. Następnie znajduję kolejnego zombiaka, któremu daję żelazny set. Potem daję kolejnemu zombiakowi złoty set. Następnie przenoszę kolczugowego zombiaka i na koniec skórzany. Dzień dziewięćdziesiąty rozpoczynam od budowy farmy żelaza. Na początek stawiam łóżka, przenoszę tam villagerów. Wylewam wodę, wylewam lawę i farma działa. Dzień dziewięćdziesiąty drugi rozpoczynam od budowy miejsca, gdzie będę trzymał wszystkich zombiaków. Na początek ogarniam sobie podłogę z desek, robię ściany ze stone bricka, przenoszę tam zombiaków i tak wygląda efekt końcowy. Od dnia dziewięćdziesiątego szóstego siedziałem ciągle w ekspiarce, żeby wbić na setny dzień setny poziom. I dnia dziewięćdziesiątego dziewiątego wbiłem setny poziom.
I tak wyglądało moje sto dni na lodowym świecie Minecraft Hardcore. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Zostawicie łapkę, suba i napiszecie w komentarzu kolejne wyzwania na dwieście dni Minecraft Hardcore.